Cześć, tu Marcin Janusz. Kilka lat temu sam grałem w turnieju KINDER Joy of Moving. Teraz ta przyjemność jest przed Wami. Życzę Wam wszystkim powodzenia i dobrej zabawy.
Cześć, chcę Wam pogratulować awansu do 28. wielkiego finału KINDER Joy of Moving i życzyć powodzenia w tym super turnieju. Bawcie się dobrze, trzymam za Was kciuki.
Siatkówka to piękna dyscyplina sportu. W związku z tym życzę Wam wszystkim powodzenia w wielkim finale KINDER Joy of Moving w Arenie Gliwice, a polskiej siatkówce i grupie Ferro życzę kolejnych lat wspaniałej współpracy. Pozdrawiam.
Cześć wszystkim. Wiem, jesteście teraz na 28. wielkim finale KINDER Joy of Moving. Z tej okazji chciałbym wszystkim życzyć powodzenia, wielu sportowych emocji, jak najlepszych wyników, ale przede wszystkim super zabawy i wiele uśmiechu. Bawcie się siatkówką i dajcie siebie wszystko. Powodzenia.
Cześć, chcę Wam życzyć powodzenia w 28. finale KINDER Joy of Moving. Bawcie się dobrze, niech gra w siatkówkę sprawia Wam ogromną radość i pamiętajcie, że wszyscy niezależnie od zajętego miejsca jesteście zwycięzcami. Pozdrawiam, Rafał Szyma.
Cześć młodzi siatkarze, przed Wami wielki finał KINDER Joy of Moving. Z tej okazji chciałem życzyć Wam dużo zdrowia, samych sukcesów i jak najwięcej dobrej zabawy. Cieszcie się grą w siatkówkę, bo to naprawdę piękny sport. Powodzenia!
Cześć! Wiem, że jesteście teraz w Gliwicach na wielkim finale 28. edycji KINDER Joy of Moving. Wszystkim życzę udanej zabawy, wiele radości oraz powodzenia.